Zachęcić do udziału w tym turnieju, to może łatwiej będzie po prostu wyeliminować najsłabsze ogniwa tego turnieju. Kto waszym zdaniem nie pasuje do tego grona? Czy jest ktoś chętny na pierwszy rzut oka wytypować dwójkę, która nie powinna tutaj wziąć udziału z krótką argumentacją?
Bad Boy Denis nie powinien.
A dlaczego?
Bo jest grubasem jebanym.
Ale
To zróbmy pierwszą walkę. To zróbmy...
widziałeś kiedyś jego walkę?
Słyszysz?
Tazzy, bo ty grubo zaczynasz.
Zróbmy pierwszą...
Myślałem, że się lubi płaszcz, ale
Słyszysz?
Ty od razu wjeżdżasz w
Ej!
każdy
Denisa.
Blondas, zróbmy pierwszą walkę razem.
zje 9 dych.
Chcesz?
No.
Walczymy jako pierwszy?
Ale mogę z tobą wyjść, nie? Czy teraz, czy później.
Ale to nie, no słuchaj.
Ej, ale ty kurwa po prostu mówię, że nie pasujesz, bo jesteś kurwa waga ciężka.
Mniej zarobisz, mniej zarobisz. To walkę zarabiamy więcej, więc jak jesteś taki pewny, to chodź, wyjdziemy jako pierwsi.
Patrz, Gracjanek, Gracjan siedzi 7-8 kurwa kilo wagi, a ty?
7-9, 7-9.
7-9, a ty 115?
Ale czekaj, Tazzy.
Ja 115? Ja 105 kilo ważę
Ile?
Słuchaj,
tylko.
Okej, schudłeś.
ej, Tazzy, ale ty chcesz,
No trochę, trochę bardziej.
Ale waga ciężka, nie?
żeby Bad Boy nie walczył dlatego, że ma największe szanse, żeby to wygrać, czy po prostu nie podoba ci się jego sylwetka?
Nie, po prostu chyba... Bo waga ciężka, nie? To jest tylko jego jedyna waga ciężka, nie?
Dlatego bijemy się pierwsi?
A.
Bijemy się pierwsi?
Dlatego na bryga walczyć, ale tutaj nie ma co bardziej
No czego się, ja cię muszę, wiesz.
Ale słuchaj, ty prawie od każdego tu w pizdę dostaniesz.
pierwszy.
Twój mit,
Ale to? Nie, raczej nie, to
Ale on jeden turniej już
ale to ci
nie waży w
wygrał.
tłumaczę.
ogóle, nie?
To ci tłumaczę. Gracjan waży 75, ile ważysz?
7, 8, 7, 7.
No 78 kilo ci wpierdoli w pierwszej rundzie, mordo.
To prawda, że akurat Gracjan tu jest jeden z najmocniejszych moim zdaniem, nie?
No i ci mówię, że ci wpierdoli tu większość osób.
Jest jeden z najmocniejszych na pewno, nie?
Twój mit legendy spadnie, rozumiesz to? Rozumiesz to?
Ale moja legenda nigdy
Tutaj nie wygrasz praktycznie ani jednej walki.
To jest dobry pomysł.
nie umrze, nie?
Więc bijemy się pierwsi czy nie?
Powinni otworzyć galę i
Moja legenda nigdy nie umrze.
Bijemy się pierwsi?
Zobaczymy, jak się
pozostała ósemka też by zawalczyła.
No to się wylosuje.
wylosuje, nie?
Jak masz jaja, to wychodzimy pierwszy do walki.
Zobaczymy, jak się wylosuje.
Ja będę świeży, ty będziesz świeży, więc sprawdzimy się. A nie później druga, albo w finale się spotkamy i będziesz gadał, że on nóżka mnie bolała albo coś, że nie miałeś formy, że zmęczony byłeś.
Tak, nie, no ogólnie ja tak sam nie wiem, czy ja z turnieju w ogóle wystartuję ogólnie, nie?
Więc wychodzimy pierwsi.
Bo ja od grudnia nie zrobiłem ani jednego treningu, teraz jestem chory, ja to...
Ale chuj mnie obchodzi, czy ty jesteś chory, czy ty jesteś zdrowy.
Są znaki zapytania.
Ja zadałem ci pytanie, wychodzimy pierwsi czy nie?
Mogę samo wyjść w kwietniu po prostu w normalnej walce.
Ale chuj mnie ten kwiecień obchodzi. Walczymy teraz czy nie? Czy
To może walczyć teraz, o.
Ale co ty pierdolisz? Już dostałeś, słuchaj, nie pal chuja, że chcesz się bić tutaj na ulicy.
Nie, może być...
Czekałem na ciebie, zajebałeś z dupy do kurwa szefa federacji i chciałeś wyjść na solówkę, więc zamknij mordę i się nie udziela.
Turniej się nie układa! Turniej się nie układa! Krótki walczy, to jest losowanie! To jest losowanie!
Bijemy się pierwsi czy nie?
Jest losowanie!
Ej, ej,
Jazda, kurwa!
I życie.
ale poczekajcie chwilę. A z kim byś chciał zawalczyć pierwszą walkę?
Rany jest tyle.
Bo nie chciałbyś, żeby...
Z Alturą.